Witam was serdecznie, słuchajcie. Ja się chciałem krótko tutaj i zwięźle i na temat odnieść do tego filmu. Tutaj co zrobił Wardęga z Ferrarim, ponieważ pod poprzednim moim filmem było <laughs> dużo e, he, hejtu typu, że Wardęga coś tam, coś tam, powie prawdę, powie to, powie tamto. Wiecie co? Ja uważam, że oni są większymi farmazonami niż Żurom. Naprawdę, tak uważam, że to są Ferrari i Wardęga w tym momencie są większymi farmazonami niż Żurom. Tyle, co się w tej sprawie nie zgadza, tyle, co wymyślają, to jest po prostu historia, nie? Pod tym filmem był komentarz na początku, że sprawa została zgłoszona na policję, że policja przyjęła zgłoszenie, ale nie może nic zrobić, ponieważ Ferrari nic nie zgłasza tamtego. Po pierwsze, jeżeli była próba morderstwa i jest uszkodzenie ciała powyżej siedmiu dni, prokurator bierze tą sprawę z urzędu i taki Ferrari ma gówno do gadania. Po drugie, jak spojrzycie na to czoło, niby uderzone maczetą, tam nie ma żadnej opuchlizny, tam nie ma nic, tam jest jakiś tam strupek czy coś. Każde uderzenie na czole powoduje guza. Nawet małe uderzenie. Uderzcie się specjalnie w ścianę, najlepiej Ferrari z Wardęgą, niech wezmą rozpęd, uderzą się w ścianę, będą mieli guza. Po trzecie, te, ta krew na ścianie, to, tamto, to jest... <laughs> Nie, to jest po prostu dramat, nie? Co, co wy jeszcze wymyślicie, żeby zdobyć fame? Co jeszcze ludzie są w stanie wymyśleć? Może wy sobie zróbcie loda nawzajem, a będzie zgoda. Tak, proponuję tobie Ferrari uklęknąć Wardędze albo sześć dziewięć i nawzajem. Tyle wam zostało, bo naprawdę jesteście śmieszni. Śmieszni w chuj. Dobra, tyle o tych dwóch dzbanach. A teraz życzę wam spokojnych, rodzinnych świąt i mokrego dyngusa, smacznego jajeczka. Tyle na dziś ode mnie. Trzymajcie się, do usłyszenia. Pozdrawiam, hej.